Wow! Biuro Rzeczy Znalezionych! Jesteście zagubotami!
Nie. Tak. Może? Co to są za guboty?
Słyszałem o was, ale nie myślałem, że to prawda. Kiedy uderzył Energrom i wszyscy ożyliśmy, wy ciągle siedzieliście tutaj. Pewnie nawet nie wiecie o całej reszcie botbotów.
Mówisz dużo słów i niektóre to ja nawet znam, ale niektóre wyrazy są mi całkowicie obce. Na przykład ożyć oraz myśleć.
Okej, po pierwsze jestem Burgertron.
O, my też mamy imiona! Jestem Dimlit, to Kick Me, Bonsai i Clock Stopper.
Znajdujemy się teraz w biurze rzeczy znalezionych. Widzicie? Jesteśmy tu.
Skąd ona wie? Skąd mapa wie, gdzie my jesteśmy?
Ale cała reszta galerii handlowej to wielki, złożony wszechświat.
Wow!
Każdy z botbotów należy do innej ekipy, jak sportowcy. Jeśli nosisz korki, albo sam jesteś korkiem, to jest twoja drużyna. Ekipa Cukrowy Szał. Mówią 3 razy szybciej niż inni i na sam ich widok boli mnie brzuch. Graczo geeki ogarniają wszystkie systemy, więc żaden monitoring nas nie łapie. No i jest też ekipa dozorców. Oni, właściwie im mniej o nich wiecie, tym lepiej. Tak szczerze, są jeszcze inne ekipy, ale przejdźmy do najważniejszej. Głodobary rządzą strefą gastro, a nimi rządzi nieustraszony i przystojny ja. Ale zaliczyłem mały przypał i muszę tam wracać. Ekipa umiera z nudów bez swojego kapitana dobrej zabawy. Tak właśnie oni mnie zwą.